Witam wszystkich bardzo serdecznie w grze Dead by Daylight. Dzisiaj zagramy sobie killerem. Zagram pierwszy raz w życiu killerem Oni. Tak mi się wydaje, że pierwszy raz. Istnieje naprawdę malutka szansa, że ewentualnie raz w życiu nim grałem, ale wydaje mi się, że nie. Tutaj w perkach mamy... Co tu taki głośny jesteś, stary? Mamy przeciążenie, krwawe echo, wezwanie pielęgniarki oraz barbecue. Dodatki, jak wiecie lub nie, są mi w sumie obojętne, bo nawet nie znam tej postaci. No i tutaj jakiś dar pod punkty. A tutaj co? O, no tak, Tom Alan Wake. Jasne. Dobra, zaraz zobaczymy, czy oni naprawdę jest taki dobry. Chociaż on... Zazwyczaj ludzie nie mówią, że on jest... Yy... Czy nie wiem, rzadko, no ba bardzo rzadko go spotykam w meczach. No to zobaczymy, dlaczego tak rzadko go spotykam. No i jesteśmy. Roztrzaskany plac. Nie wiem, to jest chyba, wydaje się, że to jest mapa od y, rycerza. I swoją drogą rycerz powrócił. Dobra, wchłoń. Ale co mam wchłonąć? No właśnie, tu się zaczynają problemy. Po jakichś dziesięciu sekundach, odkąd włączyłem tego killera, zaczynają się już pierwsze problemy. Kręcą? Nie. To co to był za dźwięk? Kurde, oni zaraz gena skręcą na pewno. Jak jest taki spokój na mapie, to oni na pewno już w czwórkę już na pewno gena kręcą. Nie. Mam ruinę? Nie mam ruiny. Co oni robią? Tam są. Tak? No gdzie oni są? Jak to jest jakiś team i na pewno sobie jaja będą robili teraz. No! O tym mówiłem, o robieniu sobie jaj. Dobra, i co teraz mam zrobić właśnie? Aha, mogę zbierać punkciki. Dobrze. Nie obrażam się na paletę, bo taka jest gra. I co, i on tak będzie zostawiał ciągle te tutaj jakieś orby? To jest fazmofobia, czy co to jest? Tak, to chyba jest fazmofobia. Krwawa furia. Furio! Co ja mogę teraz zrobić? Zaraz zobaczymy, co mogę zrobić. Demoniczny pęd.
Nie wiem, co mogę zrobić. Kompletnie nic nie wiem. Ale z tego, co mi się wydaje, teraz zabijam na hita i tak? No właśnie. Więc warto byłoby to wykorzystać. Tak, zabijam na hita. Świetnie. Mecz, nie no, nie powiem, że przegrany, ale ciężki pewnie będzie. Ale spoko. Jakie miałem tutaj perki? A jak się będą leczyć? Barbecue? Przeciążenie. Czemu ona to zrobiła? Boli? Nie, boi po prostu. Kurde. Chodź tutaj do mnie. To jest szak, tak? Nie. Czemu to nie było palety? Nie wiem, czemu nie było palety. Latarki chyba oni nie mają. No ale ja mam, bo ja jestem oni. Tutaj powiesimy. Niech już będzie ten sam hak. Skoro jest już ubrudzony krwią. O, tam ktoś. Tam ktoś coś robi. A już mogę krwawą furię. No to jazda. Dobra, w prawo gdzieś. Gdzieś tutaj? Nie wiem. Kurczę. Chodź tutaj. Nie wiem, jak ty się nazywasz. Ale jesteś skończona. No nie, ej, czemu on tak robi? O co chodzi z tym killerem? Ha, bo on... Kurde. Trochę jestem zniesmaczony. Bo on jakoś nie działa tak, jakbym sobie to myślał. On ma to bardzo długi cios, taki... No i trudno.
Tu się liczy tylko zabawa. Ej! Dlaczego? Dlaczego ty chcesz wisieć? Kobieto. Masz to zagwarantowane w zasadzie już. Po co? Po co było ko- kozaczyć? Chyba że masz ostateczny cios. Nie, on i tak by nie zadziałał. Dobra, i tutaj jest trochę tych punktów, to sobie to zbiorę. No ale jeszcze nie starczyło mi na, na furię. Nie no, mecz przegrany, to jest oczywiste. Nawet Noeda nie mam. Nie wiem, co to się odjebało, ale... Ale trudno. No ten gen jest prawie skończony. O, tu ktoś jest. Furia! Dawaj furię. Aha, ale to nie była furia, czy była? Nie mam pojęcia. Tak, będę taki. Dobrze! Będę taki, bo ja i tak muszę przetestować, jak to działa. Ten killer. Tak, jestem chamskim killerem czasami. A czemu nie? Co, ja nie mogę grać chamsko? Tyle osób gra chamsko, ja nie mogę? Niby dlaczego? No, jak ja i tak mam handicap, bo jestem ślepy. No gdzie ty jesteś, kurde, dziewczyno? Hono tu. Ale jak ja Noeda nawet nie mam. Dwa kile to jest max, co można zrobić w tym meczu. No bo ja teraz nie zdążę jej powiesić i już będzie na pewno gen skończony. No oczywiście.
Tutaj ktoś jest. Kurde. Jak to można było tak spieprzyć? Ale ja go nawet nie walnąłem, to nie ma sensu chyba. Chociaż ładnie mi tu wszedł. To może jednak jest sens. Już mogę furier odpalić. No to odpalaj. Odpalaj, to jest ostatnia szansa, żeby coś zrobić w tym meczu. Ostatnia szansa. Zdecydowanie ostatnia. Jak to się mówi teraz, coś zrobię albo nigdy. Gdzie oni są? Kurde, a spieprzyłem. Już się chyba skończyła furia. Dobra, tu jest hak. A gdzie jest ten typ? Już otworzyli. Otworzyli już. Na pewno zdąży uciec. Ta, zdąży. Gdybym miał furię, to może i by nie zdążył, ale teraz na spokojnie zdąży. Ty, co on zrobił? To jest on? Tak, to jest on. No dobra, on otworzy drugą bramę. Ale ja sobie tu i tak zbieram pod punkty. No i git. Ej, mogę furię odpalić. Nie no, wrażenia są... Wrażenia są takie, że gdybym nie zagrał chamskiego meczu, strasznie chamskiego, no to co, bym dostał w pierdziel. I tak dostałem w pierdziel, ale chociaż troszkę mniejszy. Na pewno mnie zwyzywali teraz, no w komentarzach to nie wiem, ale pewno w czacie tutaj po meczu. No ale co no, granie. Ja specjalnie nagrałem te odcinki i one się nazywają na przykład pierwsza gra y, tutaj o nim. No bo ja nie wiem, jak się nim gra. No a to jest jakby jedyna szansa, żeby miał takikolwiek sens, to jest zagranie chamsko. Jak ja, jak ja bym nie zagrał chamsko, to ja bym to pewnie killa nawet nie miał. To nie ma sensu raczej. Dobra, mam nadzieję, że wam się spodobało. Ja się z wami żegnam. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Na razie, cześć.